Elo, elo, z tej strony Iglasty LEGO. Dzisiaj zrecenzuję zestaw z serii LEGO Classic. Jest to zestaw pod nazwą Zielone klocki kreatywne. Tak się prezentuje pudełko od tego zestawu od przodu, a tak się prezentuje pudełko od tego zestawu od tyłu. Przejdźmy do recenzji. Tak się prezentuje cały zestaw. Są tutaj trzy takie zielone mini konstrukcje i zaczniemy sobie od według mnie najsłabszej z konst- z konstrukcji w tym zestawie. Chodzi mi tutaj o taki mały zielony helikopter, który według mnie wygląda no tak średnio, tak po prostu, tak se, nie jest on jakiś super, tutaj ma takie śmigiełko, ale jakoś mi się ten helikopterek nie podoba. Druga konstrukcja, która jest według mnie już lepsza, to jest taki zielony pies. I ten zielony pies, piesek, no akurat mi się podoba. Chociaż wolę koty, ale ten pies jest naprawdę fajny. I teraz przejdziemy do y, według mnie najlepszej konstrukcji w tym zestawie, czyli takie zielone drzewko. Podoba mi się one na przykład z tego, że można je gdzieś postawić w swoim mieście lub jako takie też trochę tło do animacji, coś w tym stylu. Ustalić, żeby było to też takim tłem do animacji. Tak się prezentuje to od tyłu. Naprawdę według mnie te drzewko jest bardzo fajne, jest tutaj też takie żółte jabłko. I teraz ocenię ten zestaw i będzie to osiem na dziesięć. Zestaw mi się podoba, ale ten helikopterek jest taki średni, ale zestaw jest naprawdę fajny, więc to była moja ocena. I co, na dzisiaj to tyle, cześć.